Nazywam się Waldemar Dyba. To chyba tyle. Kiedyś pracowałem dziesięć lat w Ł K S jako trener odnowy biologicznej. Oj, one są tak dalekie, że ich nie pamiętam, bo jeszcze z ojcem tutaj przychodziłem na, na mecze. No i pamiętam pierwszą rozmowę z ówczesnym prezesem, jeżeli dobrze pamiętam nazwisko, był to pan prezes Kopacki i drugim osobą, która była przy rozmowie, to był Stefan Rogala, historia Ł K S-u, bo był wiele, wiele lat sekretarzem klubu i wszystkie rzeczy <clears throat> toczyły się wokół tej osoby. No i zdecydowano się na mnie po pewnym namyśle, to dlatego, że działaczy wtedy zaszokowała w cudzysłowie kwota, jaką podałem za, za pracę, za ile chciałbym pracować. No i, i, i pojechałem do Spały. Wtedy było to dla mnie bardzo trudne, bo miałem małe dziecko, nie miałem samochodu, bo też były inne czasy i tak sobie zacząłem, zacząłem pracować z piłkarzami, zostałem przyjęty bardzo fajnie. Zresztą trzeba powiedzieć, że piłkarze byli mniej więcej moimi rówieśnikami. Jedynie chyba starszy był Piotrek Suski ode mnie o rok i Jurek Sadek, a tak, aha, i Zygmunt Gutowski. A reszta to byli chłopcy albo w moim wieku, albo młodsi, więc miałem bardzo łatwy kontakt z nimi i to, to się dobrze, dobrze się zaczęło i dobrze trwało. Do finału Mistrzostw Świata w siedemdziesiątym czwartym roku weszła z państw ówczesnego bloku R W P G tylko jedno państwo, Polska, więc byłem najlepszy w R W P G. <laughs> Oczywiście przesadzam sobie tutaj, ale sprawa się zrobiła te, w ten sposób, że w Ł K S-ie trenerem był pan Kazimierz Górski. Był trenerem kadry i trenerem klubowym. No i znał moją, znał moją pracę i, i, i po prostu zaproponował, czy nie chciałbym pomóc mu na Mistrzostwa Świata. I oczywiście tak, no pojechaliśmy na zgrupowanie, pamiętam, w maju do, do Zakopanego i, i tak żeśmy sobie do lipca włącznie dzień w dzień spędzali na ciężkiej pracy. Podczas takiego przygotowania do meczu ja nie byłem wtedy zbyt potężnym mężczyzną. Ważyłem około osiemdziesiąt dwa kilogramy, to dwa kilogramy traciłem tylko na tym, żeby, żeby ich przygotować do, do wyjścia.
Ja muszę powiedzieć tak, że byłem tu kilka lat yy, i to były początki. Odnowa biologiczna w zasadzie tworzyła się w Ł K S-ie na pewno razem ze mną. W Polsce, w pił-, bo mówię tylko o piłce nożnej, było dwóch ludzi, którzy to zaczynało, oprócz mnie Rudek Bugroł z Ruchu Chorzów. I to byli ludzie, którzy kończyli studia, to już nie byli tacy, myśmy niejako wprowadzali nową jakość. Tu w, w Ł K S-ieśmy tworzyli zęby, bo powstała i hydroterapia, tu była wielka poradnia lekarska, gdzie były panie, które potrafiły robić różne zabiegi yy, fizjoterapeutyczne, było kilku lekarzy, także to, to, to stało na bardzo wysokim poziomie. Opieka medyczna była bardzo, bardzo dobra. Nawet muszę tutaj powiedzieć, że mieliśmy no, profesorów, którzy się zajmowali, chociażby szefem przez jakiś okres czasu był pan profesor Kozłowski, wybitny ortopeda, czy potem profesor Żołyński. Także tutaj były nazwiska, które no coś w tym świecie lekarskim były to znaczące postaci. Natomiast, natomiast jak myśmy dyscyplinowali na przykład higienę piłkarzy. Ja wprowadziłem w Ł K S-ie rzecz taką, ona się spotykała z różnymi historiami, że piłkarz odchodząc w okresie po skończonych rozgrywkach na przerwę pomiędzy następną rundą, tam były dwa tygodnie wakacji, nie mógł przytyć więcej jak kilogram. Za każdy gram płacił złotówkę w ówczesnych relacjach, za kilogram tysiąc złotych to było sporo do zapłacenia. Raz pamiętam, podaliśmy po pięćdziesiąt gram alkoholu w przerwie meczu, ale to tylko dlatego, żeby ratować piłkarzy przed przeziębieniem, dlatego że graliśmy tutaj mecz na, w Łodzi i była taka warstwa lodu. Ten lód był popękany, był zmieszany z wodą, no, było to coś koszmarnego, że w ogóle w takich, w takich warunkach mecz się odbył i trzeba było jakoś ich, ich no, odmrozić, bo to było coś niesamowite. Wymieniliśmy stroje wtedy i pamiętam, że ten mecz L K S wygrał. Niektórzy studenci, jak to studenci, tak jak prąd, szukają zawsze mniejszego oporu i, i, i nie, ja traktowałem wszystkich jednakowo. L K S to jest idea, to już nie jest sam klub, to jest idea, która z tym miastem powinna być związana nie, nierozerwalnie. Będziemy pewnie rozmawiali o tym jeszcze, co, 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 co należałoby i czy jak, jak zrobić, żeby to, to istniało. Ale to jest życie wielu, wielu pokoleń. Trzeba pamiętać o jednym, że L K S powstał w dobie, kiedy nie było państwowości polskiej, nie było państwa polskiego, L K S już był.
W pewnym momencie, w pewnym momencie swojej kariery zawodowej, bo tak rozmawiamy, kiedy pracowałem w urzędzie, no musiałem stać się obojętnym. Obojętnym, dlatego że zawiadywałem całym sportem w Łodzi, no i już utożsamianie się z jednym z klubów byłoby źle widziane, chociaż muszę powiedzieć, że Ł K S sam sobie też nie chciał pomóc, bo otrzymywał bardzo dobre, bardzo silne wsparcie finansowe. Raz, że miasto pozwalało na wyjątkowych warunkach prowadzić i giełdę samochodową, tą giełdę, która tutaj była, nie wiem jak się tam nazywała, i, i, i dochody zatrzymywane były potem różne się w Ł K S-ie i były przeznaczane na działalność statutową, także to było bardzo ciekawych rozwiązań, propozycji. Ja pamiętam jeszcze ze swojej kariery, jakie środki zostały przekazane i Ł K S nie, nie umiał ich wykorzystać. Oddał do miasta część środków, także i takie rzeczy też się zdarzały. No natomiast y, sądzę, że to była sprawa wielu, wielu wydarzeń. Po pierwsze działania, czy, czy wręcz administrowania tym klubem, w sensie zarządzania, sprawnego zarządzania. Ł K S, to myślę, że mi moi koledzy wybaczą, nie miał szczęścia do jakichś takich osób z charyzmą, którzy by tym klubem i administracyjnie y, sprawnie to, to poprowadzili. To było takie, nie to, tu nie było myśli, tu było, żeby coś, jakaś była idea, która by pociągnęła. To było raczej takie proste administrowanie. Ja powiem rzecz taką, że tutaj wtedy jeszcze w Łodzi był plan zagospodarowania przestrzennego. W tymże planie był na zielono, czy tereny rekreacyjne, był zapis. Zakaz wznoszenia budynków kubaturowych. Czyli tu nie można było postawić nic. Żeby ten zakaz usunąć, no to jest cała procedura, która wymaga kilku miesięcy, bo to jest uchwała Rady Miejskiej, są uzgodnienia z wodociągami, z energetykami, z gazem i z strażą pożarną, et cetera, et cetera. I, I to się wszystko dało pousuwać, a potem no, jest ustawa o zamówieniach publicznych, czyli trzeba było po prostu zrobić rzecz taką, aby, aby no, przeprowadzić to lege artis. I kolejna rzecz, pieniądze. Tutaj wielką, wielką przeszkodą yy, w sprawnym, szybkim zorganizowaniu tego był ówczesny, ówczesny minister sportu, czy przewodniczący Urzędu Kultury Fizycznej, niestety łodzianin, ale no miał jakieś inne uwarunkowania, a twierdząc, że, że my tu opóźniamy działania, myśmy po prostu działali tylko zgodnie z prawem. No i druga rzecz to była idea taka, żeby w tym obiekcie był tor kolarski. Stąd teraz utyskujemy, że źle się ogląda tutaj, bo widownia jest daleko od samego, samego parkietu. No, no jest daleko, ale dlaczego? Dlatego, że Miał być tor kolarski, z toru potem, już nie za moich czasów, zrezygnowano, ale zapomniano o tym, żeby widownię <laughs> przesunąć do areny i stąd tak się to źle ogląda. Natomiast, natomiast myśmy jeszcze doprowadzili ten obiekt do tego, że zleciliśmy Stowarzyszeniu Architektów Polskich ogłoszenie konkursu ogólnopolskiego na budowę tejże, tejże hali. Taki projekt został, konkurs został rozstrzygnięty, wybrany chyba pan pracownia Kwiatkowskiego, jeżeli dobrze pamiętam, z Warszawy. Z Warszawy i, i, i potem zaczęto tworzyć tę arenę. Już o samej realizacji nie chcę mówić, bo arena miała w pierwotnym projekcie kosztować sto pięć milionów złotych. Ile kosztowała? Chyba ponad trzysta. A więc nie chcę tutaj komentować tego, bo mam za mało wiedzy na ten temat.